Dzień dobry, dzień dobry. A właściwie to nie wiem, czy dzień dobry, czy dobry wieczór, bo oto mamy wieczór w ciągu dnia. Która to jest godzina? Będzie około szesnastej? Tak, za minutę godzina szesnasta. Czyli właściwie dzień, można powiedzieć, w pełni, a już pomału robi się ciemno. Witam w kurniku Kazika. Ja jestem Kazik, czasem lubię dawać w gazik, ale to nie teraz, dlatego, że teraz nagrywam dla was tego live'a z kurami, co nie oznacza, <clears throat> że kiedy go zakończę, <laughs> no to już Wiecie. Także witam, witam wszystkich w kurniku Kazika. Mamy póki co trzydzieści jeden osób oglądających tego live'a. Witam Was serdecznie. Witają Was moje kurki, koguciki. Wita Was również Halina. Halina. Halina Buziak. Buziak dla widzów. Myślę, że tak jest, tak jest. Chyba nie widzieliście, bo wewnątrz kurnika przerwało troszeczkę połączenie. Jednak ten internet przy takiej pogodzie nie jest zbyt doskonały. Spróbujmy zatem ustawić tutaj statyw, tak aby ten obraz nie drgał. Dziś piątek, piąteczek, piątunio. Pogoda nie dopisuje, z domu nie chce się wychodzić. Jest zimno, mokro i wietrznie. Wy zapewne siedzicie sobie w swoich domach, w cieplutkich pokojach, być może pod kocykiem, być może pijecie ciepłą, zimową herbatkę albo na przykład jakieś grzane winko. A Kaziu tutaj na tym deszczu w kurtce przeciwdeszczowej moknie, moknie i cierpi. Ale czegoż się nie robi dla swoich widzów. Zwróć, zwrócę zatem teraz uwagę i przewinę ekran do początku, tak aby zobaczyć, co też tu do mnie ciekawego napisaliście. Dzień dobry, dzień dobry. Witam cię, Dawidzie, witam cię, Wiktorze. Wiktor pyta mnie, a ta muzyka w tle to z jakiego programu albo jaka nazwa? Hmm. Jeśli mógłbyś mi, Wiktor, napisać, jaką ty muzykę słyszysz, to byłbym ci bardzo wdzięczny. Również pytanie do innych oglądających tego live'a, czy rzeczywiście słychać jakąś muzykę, bo ja żadnej muzyki przecież nie puszczam. Mam nadzieję, że jakaś muzyka sama się nie puściła, bo ekran jest mokry, pełno na nim kropel wody, spływają po nim w tej chwili. Wy tego oczywiście nie widzicie, ponieważ obiektyw, który znajduje się z drugiej strony, jest suchy, ale tutaj od mojej strony, z tej strony, gdzie ja stoję, jest po prostu mokro. No nic, czekam zatem na odpowiedź. Kasia napisała, że teraz dopiero wie, co oznacza, żeby, że się idzie spać z kurami. No tak, moje kury idą spać o godzinie szesnastej i do godziny siódmej rano siedzą w kurniku.
Czyli ile? dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście godzin. piętnaście godzin trwa ich wieczór, noc, zanim wyjdą z kurnika. Ale należy im się, należy im się trochę odpoczynku po tym całym dniu spędzonym w chłodzie, na deszczu. Należy im się ciepła noc w kurniku. Dobry wieczór, Bożeno. Kamila. Kamila? Zaraz. Nie. Dawid. Dawid pisze z konta Kamili. Ciężko mi to będzie zapamiętać. W każdym razie u nich już ciemno. A ciekaw jestem, w jakim rejonie mieszkacie, że już u was ciemno. Ja na Mazowszu i u mnie jeszcze nie jest tak całkiem ciemno, ale już pomału się yy, ciemno robi. Witaj, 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 witaj Grzegorzu. O, i mam chyba pierwsze pytanie. Jak ugotuję za dużo ziemniaków i jak je przechowywać, ile czasu mogę? Lepiej takie, lepiej takie same przechowywać bez dodatków typu zioła, drożdże suszone i czosnek suszony? Moja odpowiedź brzmi następująco. Po co gotujesz za dużo ziemniaków? Rozumiem, czasami może się to zdarzyć. Ugotujesz za dużo jeden raz, drugi raz, no ale już trzeci raz wiesz mniej więcej, ile tych ziemniaków ugotować i trzeci raz już nie musisz przecież pobierać i gotować aż tak dużo ziemniaków, żeby ci zostało, bo ogólnie rzecz biorąc kury nie lubią jeść starych ziemniaków i kiedy u mnie tych ziemniaków zostanie trochę z dnia poprzedniego, to na następny dzień kury nie chcą tych ziemniaków jeść. Jedzą je do, dopiero kiedy mocno zgłodnieją, ale zasadniczo jedzą, robią to niechętnie. Podkład muzyczny z moich filmów. E, tak, podkład muzyczny z moich filmów. Jeśli masz na myśli inne filmy na kanale, a nie obecnego tego live'a, to tak, e, tak, to właśnie ja e, podkładam, podkładam muzyczkę, e, całość montuję w aplikacji Power Director. Tak, Bolek też ma coś do powiedzenia. Rozmawia sobie z Bolusiem, który znajduje się w kurniku obok. Yy, aplikacja, aplikacja na telefon, wszystko montuję na telefonie.
Także możesz sobie podłożyć jaką y, muzyczkę chcesz. W jakim filmie filmy nagrywasz? Pyta Wiktor, hodowca. Chyba chciałeś napisać w jakim programie, a nie w jakim filmie. Więc y, tak, tak jak powiedziałem, jest to aplikacja Power, Power Director. Luboń koło Poznania. A to ciekawe, a to ciekawe, no bo zobaczcie, ja mieszkam na Mazowszu, czterdzieści kilometrów od Warszawy i u mnie wygląda to w ten sposób. Co prawda powiem wam, że na żywo jest ciemniej niż to wygląda na, na ekranie kamery. Jest trochę ciemniej, ale całkiem ciemno nie mogę powiedzieć, że jest. O, Bożena Gałka, również z Mazowsza. Robi się ciemno, tak, podobnie, podobnie jak u mnie. Agata pyta, dlaczego kurki mają łyse pupki? Łyse pupki, bo po pierwsze, dopiero co przechodziły albo nadal przechodzą okres pierzenia się, podawaj, podawaj im mielone mięso albo jakiś inny pokarm bogaty w białko, to te pióra odrosną im szybciej. Czy podaję zioła, czy podaję suszony czosnek? Pyta mnie Akłasowski. Owszem, owszem, tak jak to już mówiłem niejednokrotnie w niejednym materiale i pokazywałem i mówiłem, także zachęcam do y, oglądnięcia, do cofnięcia się troszeczkę wstecz, poszukania, bo w wielu filmach pokazuję, jakie zioła podaję moim kurom. Y, oczywiście suszony czosnek również, bo chyba o to mnie pytałeś. Kaziu, pierwsze pytanie. Ile ci dzisiaj zniesły kury jajek? Bo u mnie to słabo, bo na dziesięć kur to tylko jedno jajko. Dobre pytanie, słuchaj. Yy, Dawid, tak? Dawid piszący z konta od Kamili. Już pokazuję, żeby, żeby nie było, że coś tutaj oszukuję. No to powiem wam, że jeszcze dzisiaj nawet tego nie sprawdzałem, ile tych jajek jest. Ale o, tutaj mam trzy. Halina, buziak dla widzów. Tak jest. Piszcie, czy widzieliście buziaka od Haliny, bo tutaj w kurniku internet przerywa. No i widzisz, u mnie trzy jajka. Także również szału nie ma.
Ale czemu tu się dziwić, skoro kury śpią przez piętnaście godzin na dobę? Doba trwa dwadzieścia cztery godziny. To niezbyt wiele mają tego dnia, prawda? Zobaczmy, co się dzieje w sąsiednich kurnikach. O, tutaj proszę bardzo. Simonka. A ty jak zwykle najbardziej zmokłaś. Ja nie wiem, słuchajcie, o co chodzi, że kurka bursztynowa zawsze wygląda najgorzej. Wygląda na najbardziej zmokniętą. O co chodzi z tym bursztynowym upierzeniem? Tutaj są kurczaki, już weszły do paki, szykują się do spania. Za chwilę światło zgaśnie, zajmą swoje miejsca na grzędzie i do jutra, do godziny siódmej albo ósmej będą w kurniku musiały siedzieć. Boluś, ty też jakiś taki zmoknięty jesteś. Ja już pomału będę, słuchajcie, kończył tego live'a. Dociągniemy do piętnastu minut, bo za chwileczkę nie będę w stanie utrzymać telefonu, bo w ręce jest naprawdę chłodno. Przydomowa zagroda pyta, dlaczego kury się nie niosą. Słuchaj, odpowiedź na to pytanie bardzo wyczerpująca znajduje się na kanale w jednym z poprzednich filmików. Zachęcam cię serdecznie do tego, żebyś ten filmik sobie obejrzał. Jest to filmik bodajże drugi albo trzeci do tyłu, jak sobie cofniesz, bo temat jest naprawdę rozległy. Ja mógłbym się tutaj dużo, że tak powiem, rozwijać w tym temacie, natomiast nie mamy już na to czasu, więc zachęcam cię, jeśli chcesz dowiedzieć się, dlaczego kury się nie niosą, obejrzyj sobie jeden z poprzednich filmików właśnie zatytułowany Dlaczego kury się nie niosą i znajdziesz tam odpowiedź na swoje pytanie. Bożena pyta, czy pszenicy na osiem kilogramów pszenicy... Jeszcze raz. Jeszcze raz. Czytam dosłownie. Czy pszenicy na osiem kilogramów pszenicy, kukurydzy osiem kilogramów to dobrze czy źle? Przy robieniu paszy oczywiście inne smakołyki też będą. Hmm, yy, niech ja to dobrze zrozumiem. osiem kilogramów pszenicy na osiem kilogramów kukurydzy. Chyba, chyba o to ci chodzi. Jeśli tak, to oczywiście proporcje są ok. Nie ma jakichś takich sztywnych reguł, sztywnych zasad, że na tyle i tyle pszenicy musi być tyle czy tyle kukurydzy. Kury jedzą to, co sobie chcą, to sobie wygrzebią.
Jak im się bardziej zachce jeść kukurydzy, to i tak będą jadły samą kukurydzę i na odwrót. I ostatnie pytanie, jakie jedzenie robić kurom, żeby niosły jajka? Na to pytanie również odpowiadałem już w poprzednich materiałach, w poprzednich filmikach. Jest tego bardzo dużo na kanale, dlatego zachęcam Was do tego, abyście odświeżyli sobie kanał, popatrzyli, jakie tam są materiały, jakie są odcinki, jakie są tytuły. Na pewno znajdziecie coś dla siebie. Natomiast w tym live'ie, w tej relacji na żywo to już wszystko. Ja się z Wami żegnam. Mówił do Was Kazik. Idę teraz dawać w gazik, bo zmarzłem. A my co? Widzimy się w poniedziałek w kolejnym odcinku. Życzę Wam udanego weekendu, spokojnego, abyście odpoczywali, abyście pogodę ładną mieli. Trzymajcie się. Do widzenia.